No cześć kochani, witajcie, dzień dobry, Kalimera. Kręcę szybko, bo po prostu tu już nie da się wytrzymać, jest naprawdę bardzo, bardzo gorąco, jest około godziny dziewiątej, dopiero wstałam. Dio nie ma, bo słuchajcie, on już od rana pracuje, o siódmej był poćwiczyć ze znajomą, teraz poszedł pomagać kumplowi otworzyć jego sklep. No tak powoli, wiecie, tutaj ludzie sprzątają i ogarniają. Ja mam śniadanie, kawa, wielki kubeł i pączka mi właśnie Dionis kupił. Także będę szybko jadła. Ja się nudzić nie będę, dzisiaj też mam plany, tak jak widzieliście w ostatnim vlogu. Byliśmy na plaży kilka godzin, pierwsza plaża, no i się bardzo spaliliśmy. Ja nie wiem, czy to w ogóle widać. Dio też jest spalony, ale robimy sobie um, okłady z aloesu. Pamiętacie, kupiłam w Polsce, także jest ok. No i co, ja tak jak powiedziałam, nudzić się nie będę, nie potrzebuję Dionisa, żeby, nie wiem, <laughs> swój dzień jakoś poprowadzić. My mamy, wiecie, jesteśmy parą, lubimy spędzać um, czas razem, ale też mamy swoje jakby, swoje hobby, swoje zainteresowania i absolutnie nie przeszkadzamy sobie w tym. E, od zawsze tak było. Nie zabraniamy sobie gdzieś chodzić, czy z kimś chodzić, czy cokolwiek. Dla nas to jest po prostu bez sensu. Zdrowy związek to wiecie, związek z zaufaniem. E, dlatego ja dzisiaj będę robić paznokcie. Tu paznokcie i od stóp. Bo w ostatnim vlogu, tak jak widzieliście, byliśmy na plaży i czułam się tak dziwnie bez, bez manicure, pedicure. Jakoś tak, nie wiem, zawsze, zawsze latem go miałam. Także stwierdziłam, że dobra, to już jest czas. Paznokcie mi tak mega urosły, mam tak mega twarde, że aż mi szkoda, bo hybryda zawsze niszczy po kilku tygodniach użytkowania, a właściwie nawet po kilku miesiącach. No ale okej, jestem amatorką, tutaj sama sobie robię, także wiem, że czasami sobie robię krzywdę. Dobra, także jem, bo już nie mogę tu wytrzymać, jest naprawdę ta strona jest tak słoneczna, że tu jest ponad trzydzieści stopni teraz, a w ogóle e, ten cały tydzień, e, ogólnie teraz ma się zacząć lato i w niedzielę już, czyli za pięć dni ma być trzydzieści dwa stopnie. Także naprawdę mega, mega gorąco. Także zostańcie z nami w dalszej części vloga, myślę, że Dionis się też pojawi. Postaram się o to, żeby się pojawił. Jeszcze tutaj chciałam Wam pokazać, że właśnie w tym hotelu ym, ogarniają, słuchajcie, od dwóch dni jest taki chłopak, który właśnie myje basen. Wczoraj widziałam pana, który właśnie w tym miejscu y, mierzył, y, miał taką y, tą miarę, wiecie, i mierzył dystans. Podejrzewam, że właśnie wszyscy się przygotowują na to, jak rozłożyć leżaki, żeby była odpowiedni, żeby był odpowiedni dystans i tak dalej.
I też myślę, że, bo wiecie, od lipca dopiero otwierają granice, także myślę, że to jest rodzinny biznes i wydaje nam się z Dio, że właśnie oni będą tutaj, cała rodzina będzie po prostu do lipca korzystać z tego basenu, dlatego go już teraz myją. No i właśnie mnóstwo innych hoteli też powoli, powoli jakieś robótki, remonty, na które nigdy nie było czasu, to teraz wszyscy za to się zabierają. Pogoda dopisuje, także why not? I w ogóle jeszcze coś wam chcę powiedzieć, bo e, jakiś czas właśnie nie siedzieliśmy tutaj na balkonie, bo mieliśmy właśnie drugi raz spryskiwany takim specjalnym właśnie preparatem przez takiego pana na wszelkie insekty, tak? Na karaluchy, na jakieś żuczki, na pszczoły, na muchy, wiecie, na dole i też wokół naszych wszystkich okien. No tak robimy co jakiś czas, bo tak jak wiecie, to jest właściwie, można powiedzieć, Kos to jest taka wyspa jak wieś. Tutaj jest dużo y, zieleni, dużo krzewów i, i takie żyjątka to jest coś normalnego i to wcale nie oznacza, że w domu na przykład jest brudno. Y, one po prostu sobie wchodzą, y, bo wszędzie są jakieś y, krzewy i drzewa. Normalka. I właśnie nie mieliśmy naszych stolików, wszystko żeśmy do środka zanieśli, bo to tak dwa trzy dni musi wyschnąć, tak nam pan tłumaczył. Też mamy właśnie przestój w malowaniu balkonu, została nam tylko ta część, gdzie teraz tu siedzę. No ale właśnie ze względu na to, że nam spryskali balkon, to jeszcze ze dwa trzy dni poczekamy. No i Dio już, Dio już to ogarnie, także będzie, będzie ładnie. Ja w ogóle bardzo lubię poranki, a bardzo nie lubię wstawać rano, jak nie muszę. Także wiecie, teraz około ósmej trzydzieści dziewiątej to tak jest wcześnie, bo jeszcze do niedawna, parę dni temu wstawałam o dziesiątej, ale stwierdziłam, że mówię do Dio, budź mnie wcześniej, bo szkoda dnia, naprawdę ja lubię poranki. Teraz już naprawdę jest za gorąco, ale tutaj tak o ósmej to jest najlepiej. Można posiedzieć i ogólnie jest super. Dobra, spadam, bo naprawdę robi się tu ciepło. No, także robię pranie. Dajcie znać, czy u was też pralka chodzi praktycznie codziennie, bo u nas tak, dzieci nie mamy, a pralka chodzi non-stop. Także ja się nudzić nie będę. Teraz w ogóle jest taki okres, że naprawdę jest dużo do zrobienia w domu, bo przechodzimy z tej zimy na lato i wiecie, pościel trzeba zmienić, kołdrę i tak dalej, i tak dalej. Ja też jeszcze czekam, bo zamówiłam nowe, białe i, i, i wiecie, i ogólnie jest kobieta zawsze w domu ma co do roboty.
No dobra, słuchajcie, robię sałatkę. Sałatkę robię zawsze z tego, co mam w lodówce. Akurat mam e, sałatę zieloną, mam kapustę. Dodam jeszcze e, te moje ulubione małe ogórki i marchewkę. Także zawsze robię tak, że, że kroję. Wiem, że gdzieś, gdzieś czytałam, że sałaty nie powinno się kroić, bo wtedy jest gorzka. No nie wiem, mi jakoś z Dio nie odczuwamy tej różnicy. Także ja zawsze kroję, bo jest szybciej. Oczywiście sałatę wcześniej umyłam. Chyba nie muszę tego mówić. A Dio zaraz będzie robić jajka. Naprawdę <laughs> nawet się nie spodziewałam, że y, takie rzeczy właśnie y, Was interesują. Chociaż no z drugiej strony dobra, no kiedyś to też było dla mnie nowe. I ja też kiedyś nie wiedziałam, że tak można jajka zrobić. Moja mama na przykład do tej pory jest zachwycona, słuchajcie, tym jak ja robię jajka i zawsze jak w Polsce to, to ja mam robić sadzone. Także jednak fajna rzecz, właśnie Wam pokażemy. A Grecy zawsze polewają bo, olejem, bo nie wyrzucą go przecież. Dobra, także tu mam sałatę. Teraz troszeczkę wkroję kapusty. Ta kapusta już nie jest naj, już nie jest pierwszej świeżości, ale jak jest świeża, to słuchajcie, to to tak łatwo się obiera. Ona im się robi, ona się taka, jak jest starsza, to jest bardziej gumowiasta, jest to cięższe, ale nie niemożliwe. Przy okazji już mieszam, bo mam taką małą miskę. Ostatnio z Dio stwierdziliśmy, że nie będziemy robić w tej dużej, bo później się wszystkiego nie zjada. A lepiej robić na świeżo. Uwielbiam warzywa w Grecji, uwielbiam warzywa i owoce, ale ta świeżość warzyw w każdym supermarkecie. Dobra, teraz marchewkę. Mam go tyle lat, a on ciągle, ta, ciągle ta obieraczka jeszcze jest e, taka ostra. Mam gdzieś w szafie nową, ale mówię, jak nie muszę, to... Dio, robisz jajka?
Tak.
No to chodź.
Ja zawsze mieszam wszystko rękoma, mam czyste to. I moje ulubione ogóreczki. Uwielbiam je. Chyba już to mówiłam milion razy. Tak po prostu wkrajam. Też się nauczyłam w Grecji, że lepiej... Znaczy, że oni takie większe kawałki zawsze w sałatce y, zostawiają. U nas w Polsce drobniej się wszystko kroi. Przynajmniej u mnie w rodzinie polskiej, ale ja już wiem, dlaczego Grecy tak robią. Po prostu mają świeżość warzyw i chcą je poczuć. W sumie to logiczne. O, proszę bardzo, tak wkrajam. I jeśli chodzi o przyprawy, to ja dodaję tylko jedną. Najpierw oliwę moją. I jeśli chodzi o przyprawy, to używam tylko sól himalajską. O, taki miks. To jest taka sól himalajska razem z oregano do wszystkiego. O. I wszystko mieszamy i jest sałatka. Szybka, prosta i smaczna. I zdrowa. Proszę bardzo, sałatka gotowa. A jeszcze zapomniałam o koprze. A już mam taki trochę suchy, a on się zrobił suchy, słuchajcie. Bo ja go tak tu trzymam na oknie i od słońca. No nic, jeszcze go jakoś, co, jakieś tutaj kawałki odratuję. Trzymam w wodzie na oknie i... Bo jak wiecie, Dio uwielbia koperek. I też jakoś nie staram się kroić na wielkie, na małe, drobno, tylko właśnie tak, żeby poczuć. Mm, ale pachnie. I Dio najbardziej lubi tą końcówkę, łodygę. Zawsze muszę mu dokroić. Absolutnie nie wyrzucać. Teraz nasza sałatka zyskała koloru. Więc robimy jajka. Tak jak widzicie, one są mega świeże. Mamy z mastichari, już mówiliśmy o tym w poprzednim vlogu. A jak poznać świeże jajka? Po tym, że mają właśnie tutaj takie podwójne, tu i tu. Także te są bardzo świeże, mają bardzo duże żółtka. No i teraz Dionis Wam pokaże, jak my je robimy. Proszę bardzo, tak się robi jajka Po grecku. <laughs> Nie, nie, to nie są po grecku, ale yy, Dio mnie tego nauczył i zobaczcie, jak szybko jajko się ścina i to, i to od was zależy, czy chcecie bardziej w środku na miękko, czy bardziej na twardo.
Oh, you see?
Ja wolę takie bardziej ścięte. Dionis natomiast lubi bardzo yy, takie mięciutkie, płynne w środku.
Oh.
I zobaczcie, i gotowe. Widzicie, jak to szybko? Tylko olej musi być nagrzany i dlatego...
And you make it, if you want very well done, you put more.
Tak, i zobaczcie, ile tego oleju yy, Dionis wlał. No trzeba trochę więcej, żeby była szansa po prostu polania. Bo yy, wiem, że też dużo ludzi po prostu tylko spsikuje lekko patelnię i odwracacie na dwie strony. Spróbujcie tego sposobu. No i tak jak widzicie <laughs> też z drugiej strony dużo jest tego oleju. No i co, myślicie, że my to wyrzucimy? No nie ma takiej opcji. Grecy nie wyrzucą swojego oleju. Polejemy sobie na talerz, na jajka i będziemy w tym moczyć chleb. To jest grecka oliwa z oliwek. Także samo zdrowie. Proszę bardzo. Taki obiad dzisiaj. O, i Dio poleje, wiadomo.
This is very good for cholesterol.
Dokładnie. T- ten olej jest dobry na cholesterol.
For a lot of things.
Mhm. Teraz dla mnie jeszcze. No dobra, czyli to jest nasze, nasz obiad do jajek. Tak jak już pokazywałam wam wcześniej, ta sama przyprawa. Czyli tu jest sól, oregano. Dio, chcesz?
Yeah, I will put my pepper.
Dio ma swój ten, swój pieprz, on lubi. Dio teraz otwiera też e, nam jabłkowy cydr grecki. Dio, poczekaj, Jezu!
This one I cannot. This.
Męczysz się, dam ci otwierać. Look what you are doing. Masz. O, Dio sobie <laughs> pieprz. Ten sam cydr, co mieliśmy na plaży. Widać, widać, widać. O Jezu, Dionizy. Powiem wam, że kwarantanna podziałała na mnie tak, że zaczęłam pić piwo. No może nie piwo, tylko cydr, ale ja wcześniej nie lubiłam takich rzeczy.
Okay, yamas.
Na zdrowie i... na zdrowie i smacznego. Mmm, ale jest pycha. Ale jeszcze chcemy wam coś pokazać, zanim zaczniemy jeść. Ta-ta! Dio, say what is this?
This is anginares, artichoke,
A po polsku?
kartofle.
Nie kartofle, karczochy!
Okay. Karczochy, very close I was.
Kartofle.
Słuchajcie, ale to są e, dzikie, wild, dzikie i e, to jest to, co my też w zimę często jemy z groszkiem i z ziemniakami, wam pokazujemy, ale w zimie to kupujemy e, mrożone. Tu natomiast mamy dzikie, ale świeże. E, znajoma Dionizisa poszła e, do lasu i wiedziała jakie i nazrywała. I Dionis wam, jak zjemy, to Dionis to obierze i pokaże wam, jak to wygląda w środku i co z tego się je, bo wiecie, to tak to, o, to ma kolce, także to tak nie jecie, bo to jak szyszka wygląda. No dobra, smacznego.
If you see it in the field, probably you will not uh, uh, and uh, know that you can eat something like this. Uh, but uh, this is boiled, and my friend uh, Nicole, she gave it to us.
A she boiled it already.
She boiled it already, it's ready.
Aha.
She boiled it, and uh, yeah, and also her husband, they prepared this for us, and they cut also the thongs because they have some thongs here.
Ugotowała już.
So she cut this, so it made our life very easier.
Mhm. Czyli właściwie to już jest...
Be careful.
A no, ałała.
Tak, tak.
Także, także to jest już po prostu gotowe do zjedzenia. Fajnie jest mieć takich znajomych i w ogóle Grecy tak o siebie dbają, każdy dla siebie. Dobra, ale teraz obiad. Smacznego.
Smacznego.
Także teraz co robimy? Rwiemy chlebek i moczymy w tym całym oleju. Mmm, samo zdrowie.
Mm-hmm, mm-hmm.
Moja siostra też zawsze mówi na to fuj, ale tu po prostu jest inaczej, wiecie, to jest, to jest oliwa z oliwek, tak jak Denis mówił, jest o wiele zdrowsza.
It's very good. Like this. Very healthy.
Nie zawsze chce nam się gotować coś mega trudnego i długiego. To jest obiad w pięć minut.
And after this, if still you are hungry, you can eat the delicious ice cream you made from the other day.
Tak. Będziemy później jeszcze jeść nasze lody. Słuchajcie, mega się mm, zrobiły twarde. Dio zabrał się za obieranie karczocha. Dla mnie to jest zbyt pracochłonne i ja tego nie robię, bo każdy osobny, o, płatek, igłę.
Here it is a little bit food. Here you bite this.
Dokładnie. Dio jeszcze to obgryza każdy jeden z osobna. Mi by się nie chciało, dlatego, dlatego tego nie robię.
This is how you eat it. And later also you cut this until you reach some hair and you eat it. It's not McDonald's, it's nature donuts.
Okej. Mm. I don't have patience for these things.
McNature.
Ostatni listek i najważniejsza część, czyli to, co jest w środku.
And then you cut it here. This you eat. And this. Until the hair, here this hair. This hair you cannot eat.
Nic się nie zmarnuje.
Yeah, this one you cannot eat, but you can suck this juice.
Mhm.
Very healthy. No. What you buy in the supermarket is already cleaned, this one.
Mm.
And you see the other part that I just ate.
Mm.
You see it like this and has a hole.
To tego już nie jesz.
No.
A, tego już nie jemy.
You see?
To musisz wiedzieć, co można zjeść, a co nie, a idźcie mnie, to ja nie mam cierpliwości do takich rzeczy. Okej, masz jeszcze kilka, to baw się. <laughs> Co pogieryt. Weźcie lody nam, one są tak twarde. Ale są najlepsze na świecie. Słuchajcie, te są jeszcze lepsze niż te pierwsze, bo te pierwsze zrobiliśmy chyba, z tego co pamiętam, śmietanka wegańska to była. Ta śmietana, śmietanka jest normalna, trzydziestopięcioprocentowa, tak jak widzieliście w przepisie. I to jest właśnie to. To jest ten smak. Okej, kace, asto, chemeta.
Ask.
Zostaw na chwilę i tak za pięć minut wrócimy. To trochę się roztopi. Ale to znaczy, że lody się udały, jak dobrze zamrażają. Albo inaczej, mamy dobrą lodówkę, zamrażarkę. Ale uwielbiam. To są najlepsze lody stracciatella Oreo właściwie.
Mm-hmm.
Jakie kiedykolwiek jadłam. Serio. Spróbujcie z Oreo. No i my znowu jemy, ale mówię wam, te lody są najlepsze na świecie. Uwielbiam ten smak. Jest mega, mega gorąco, nie Dio?
Mm.
Słuchajcie, lato. Lato w pełni. Czuć w powietrzu ten skwar. No i efekt finalny moich paznokci. Ty, ty, ty. Nawet się trochę krew polała. Hm. Trudno. Jestem amatorką, ale bardzo mi się podobają. French, francuskie manicure zawsze modne. Stopy od razu wyglądają na czystsze. I ogólnie tak ja właśnie bardzo lubię. Zajęło mi to trzy godziny. No ale mówię, ja jestem amatorka. Skórki, nie skórki. No. Ja też chcę teraz jeść. Mm, uwielbiam. Wszystko mnie piecze. Ja chyba widać, jak się tutaj spaliłam. Tu najbardziej. Więc to nasz, to był nasz vlog domowy. Czekaj, może ja tutaj, o. O. To był nasz vlog domowy. Dio było mało. Ciężko pracował i bolą go ręce teraz. Ma jakieś pęcherze, nie wiem. No. Też widać, że się opalił na ręcach, widzicie?
To nie jest y, normalne dla Dio. Zobaczcie, jaką on ma twarz brązową, jaką ja mam jasną. On tak ma zawsze, że od razu na brązowo, a ja na czerwono. No nic, gorące dni nadchodzą, także jeszcze mamy naprawdę dużo czasu, żeby stopniowo, zdrowo się opalić. Dobra, to tyle, kochani, w dzisiejszym vlogu. To naprawdę był mega vlog domowy. Ja dzisiaj nigdzie nie wychodziłam. No i co?
Hmm.
Widzimy się w kolejnym vlogu, tak, Dio?
Tak.
W kolejnym vlogu, w kolejnym mam nadzieję, że uda nam się nakręcić kolejny daily vlog. No to cześć, pa pa!
Pa, pa.